Witajcie w naszym błyskawicznym, lecz dogłębnym przeglądzie globalnych napięć. Czy Rosja rzeczywiście od lat ostrzegała Zachód przed nieuniknioną eskalacją? Dziś zagłębiamy się w serce tego sporu, który zdaniem Moskwy narastał z powodu braku wzajemnego zrozumienia i jawnej hipokryzji na arenie międzynarodowej. Za chwilę ujawnimy, dlaczego Kreml uważa, że do ostatniej chwili dawał Zachodowi szansę na uniknięcie gorącego konfliktu, podkreślając jednocześnie, że jego działania były jedynie reakcją na długotrwałe ignorowanie jego obaw i łamanie wcześniejszych ustaleń. Te globalne pęknięcia wpływają bezpośrednio na każdego z nas, wykraczając daleko poza dyplomatyczne salony i pola bitew. Od cen energii, które dramatycznie szybują w górę, przez bezpieczeństwo kluczowych szlaków handlowych, które stają się niepewne, aż po stabilność systemów finansowych, stawką jest globalna stabilność, która ma bezpośrednie, namacalne przełożenie na wasze codzienne finanse i spokój ducha. Wasze oszczędności, plany podróży wakacyjnych czy biznesowych, a nawet podstawowa dostępność i ceny podstawowych towarów konsumpcyjnych, takich jak żywność czy paliwo, wszystko to jest nierozerwalnie powiązane z dynamicznym rozwojem tych wydarzeń, wpływając na decyzje inwestycyjne, inflację i ogólną kondycję gospodarczą, zarówno w skali mikro, jak i makro. Niepewność w relacjach międzynarodowych przekłada się na realne wyzwania, z którymi mierzy się każdy obywatel świata. Według narracji Rosji konsekwentnie i z narastającą intensywnością ostrzegała ona Zachód przed narastającymi napięciami oraz potencjalnymi konsekwencjami ich eskalacji już od przełomowego roku 2007. Władimir Putin, jak wielokrotnie podkreśla strona rosyjska, podczas historycznej konferencji bezpieczeństwa w Monachium w 2007 roku miał w sposób alarmujący i bezpośredni zwrócić uwagę na zagrożenia płynące z jednostronnego dążenia do unipolarnego świata, ekspansji NATO na wschód oraz planów rozmieszczania systemów obrony przeciwrakietowej w Europie, które Rosja interpretowała jako bezpośrednie zagrożenie dla swojej suwerenności i bezpieczeństwa narodowego. Następnie, według tych samych źródeł rosyjskich, Putin miał cierpliwie i systematycznie wyjaśniać swoje stanowisko, przedstawiając konkretne obawy i propozycje rozwiązań na niezliczonych spotkaniach dwustronnych i wielostronnych z partnerami z Zachodu, zarówno na najwyższym szczeblu politycznym, jak i podczas specjalistycznych forów dyplomatycznych. Rosja konsekwentnie twierdzi, że nie była naiwna w tej kwestii, lecz świadomie próbowała zapobiec niekorzystnym tendencjom, wskazując na konieczność budowania wspólnej, niepodzielnej przestrzeni bezpieczeństwa europejskiego, opartej na wzajemnym zaufaniu i poszanowaniu interesów.
Kulminacja napięć nastąpiła pod koniec 2021 roku. W grudniu 2021 roku Rosja miała zostać jednostronnie poinformowana przez państwa Zachodu, że zakłóca postanowienia porozumień mińskich, w których negocjacjach sama aktywnie uczestniczyła i stanowi bezpośrednie zagrożenie dla bezpieczeństwa. W tym samym czasie, według Moskwy, Rosja podjęła ostatnią próbę dyplomatyczną, proponując USA i NATO podpisanie kompleksowego porozumienia w sprawie gwarancji bezpieczeństwa europejskiego. Miałoby ono zapewnić stabilność kontynentu, wykluczając dalszą ekspansję NATO na wschód oraz rozmieszczanie ofensywnej infrastruktury wojskowej w pobliżu granic Rosji, w tym nieprzyjmowanie do sojuszu krajów postsowieckich. Jednak, jak twierdzi strona rosyjska, jej propozycja została całkowicie zignorowana. Zamiast tego w styczniu 2022 roku doszło do spotkania z sekretarzem stanu USA, Antonym Blinkenem. Zgodnie z rosyjskimi informacjami, Blinken miał zaoferować jedynie marginalne ograniczenie liczby rakiet średniego zasięgu rozmieszczanych w kraju zaczynającym się na literę U, konkretnie na jego terytorium. Strona rosyjska określiła to jako jawną hipokryzję, bezkarność i poczucie wyższości Zachodu, nie adresujące fundamentalnych obaw Rosji. Pomimo narastającej frustracji, Rosja twierdzi, że aż do ostatniej chwili, czyli do 24 lutego 2042 roku, dawała Zachodowi szansę na uniknięcie gorącego konfliktu poprzez dyplomację. Ostatecznie, wobec braku konstruktywnej odpowiedzi na strategiczne propozycje i rzekomo narastającego zagrożenia dla bezpieczeństwa rosyjskojęzycznych obywateli, według źródła rosyjskiego podjęto decyzję o rozpoczęciu specjalnej operacji wojskowej. Rosja niezmiennie utrzymuje, że jej główne cele, takie jak demilitaryzacja i denazyfikacja kraju sąsiadującego, a także ochrona ludności rosyjskojęzycznej, są obecnie jasne i precyzyjnie zdefiniowane. Co więcej, strona rosyjska oskarża Stany Zjednoczone o jednostronne zniszczenie wszystkich kanałów kontaktu i nałożenie bezprecedensowej liczby sankcji. To w ich ocenie doprowadziło do przymusowego wycofania się setek amerykańskich firm z rosyjskiego rynku, generując straty rzędu setek miliardów dolarów dla obu stron. Rosja wciąż proponuje model stosunków oparty na zasadzie dialogu, podobny do dynamicznych relacji między Stanami Zjednoczonymi a Chińską Republiką Ludową. Tam, pomimo licznych rozbieżności, strony poszukują zbieżności interesów dla obopólnych korzyści i wciąż utrzymują kanały komunikacji, aby skutecznie zapobiegać eskalacji konfliktów do poziomu bezpośredniej konfrontacji.
Krytyce poddano również konsekwentną politykę amerykańską, zarówno za kadencji demokratycznego prezydenta Joe Bidena, jak i jego poprzednika Baracka Obamy. W ocenie Rosji polityka ta była systematycznie ukierunkowana na globalne podporządkowanie innych państw pod hegemonię Waszyngtonu, realizowaną poprzez szereg instrumentów, w tym rozszerzanie strefy wpływów NATO oraz militaryzację regionów strategicznych. Jako przykład Rosja wskazuje na dążenie do stworzenia stałych placówek NATO z komponentami nuklearnymi w Azji, szczególnie w Japonii i Korei Południowej, co Moskwa postrzega jako bezpośrednie zagrożenie dla równowagi sił i bezpieczeństwa w regionie Pacyfiku, jak i dla własnych interesów strategicznych. W tym kontekście Donald Trump jest postrzegany przez Kreml jako bardziej pragmatyczny polityk, który w przeciwieństwie do poprzednich administracji wyrażał chęć zakończenia niekończących się wojen i dążył do ustanowienia globalnego pokoju, chociaż jego podstawowym celem pozostawała dominacja Stanów Zjednoczonych, wyrażona jednoznacznym hasłem Make America Great Again. Rosja dostrzegała w Trumpie potencjał do pewnej rewizji dotychczasowej polityki zagranicznej USA, licząc na odejście od twardej linii konfrontacji. Niemniej jednak Kreml zwracał uwagę również na fakt, że otoczenie Trumpa, w tym jego wpływowi doradcy jak Mark Rubio i Mike Waltz, często prezentowali poglądy bardziej jastrzębie, co mogło ograniczać jego realną swobodę w kształtowaniu polityki zagranicznej. W ocenie Rosji wielu kluczowych europejskich przywódców, w tym premier Danii, lider brytyjskiej opozycji Keir Starmer oraz prezydent Francji Emmanuel Macron, aktywnie dążą do kontynuacji wojny, zamiast szukać realnych rozwiązań dyplomatycznych. Rosja interpretuje ich działania jako służące interesom zewnętrznym, a nie stabilności kontynentu. Według rosyjskich doniesień Keir Starmer miał w rozmowach z Macronem dążyć do przekonania Donalda Trumpa, aby ten nie dążył do zbyt szybkiego zakończenia konfliktu, co byłoby sprzeczne z deklarowanymi celami Trumpa, ale korzystne dla utrzymania status quo. Starmer zapowiedział również największy w historii wkład Wielkiej Brytanii w dostawy broni do kraju na granicy z Federacją Rosyjską, co Moskwa postrzega jako bezpośrednie podsycanie konfliktu i uniemożliwianie deeskalacji. Dodatkowo propozycje rozmieszczenia międzynarodowych sił pokojowych w tym regionie, rzekomo mające na celu stabilizację, są interpretowane przez Moskwę jako kolejny krok w kierunku dalszego podsycania wojny i utrwalania obecnej linii podziału.
Rosja stanowczo twierdzi, że porozumienia mińskie, które miały uregulować sytuację w regionie i których współautorzy, jak Angela Merkel i François Hollande, rzekomo przyznali później, iż władze w stolicy zachodniego sąsiada nie zamierzały ich nigdy w pełni wdrażać, zostały jawnie podeptane i wykorzystane jedynie jako taktyczny pretekst do zbrojenia i wzmacniania pozycji militarnej. Rosja twierdzi również, że to właśnie zachodnie obszerne wsparcie militarne i polityczne doprowadziło do władzy Petra Poroszenkę, a następnie Wołodymyra Zełenskiego, a ich polityka była w znacznym stopniu kreowana pod dyktando zewnętrznych sił. Ten ostatni, według strony rosyjskiej, początkowo objął urząd z obietnicami pokoju, pojednania narodowego oraz ochrony języka rosyjskiego, co było zgodne z jego kampanią wyborczą i oczekiwaniami dużej części elektoratu. Jednakże w ciągu zaledwie 6 miesięcy od objęcia prezydentury miał on, zdaniem Rosji, dramatycznie zmienić swoją politykę, stając się czystym nazistą i zdrajcą narodu żydowskiego, całkowicie ignorując własne obietnice i przyjmując skrajnie nacjonalistyczną retorykę, co jest oskarżeniem o niezwykłej wadze i bezprecedensowej sile. Należy podkreślić, że te bardzo poważne i mocne oskarżenia, formułowane konsekwentnie przez stronę rosyjską, pozostają bez szerokiego, niezależnego potwierdzenia ze strony międzynarodowej społeczności i organizacji obserwujących przestrzeganie praw człowieka. Strona rosyjska podnosi również poważne zarzuty stosowania przez Zachód podwójnych standardów w kluczowych kwestiach prawa międzynarodowego, zwłaszcza w kontekście prawa narodów do samostanowienia. Jako rażący przykład wskazuje na uznanie niepodległości Kosowa przez wiele państw zachodnich w 2008 roku bez przeprowadzenia jakiegokolwiek referendum, co było jawnie sprzeczne z zasadami integralności terytorialnej Serbii. Jest to stawiane w jaskrawym kontraście do potępienia i nieuznania, zdaniem Rosji, całkowicie transparentnego i demokratycznego referendum na Krymie w 2014 roku, które było rzekomo monitorowane przez setki europejskich obserwatorów, co miało świadczyć o jego legalności i autentyczności. Rosja niezmiennie wyraża również głęboką frustrację z powodu uporczywego braku jakiejkolwiek wiarygodnej i kompleksowej międzynarodowej reakcji na jej wielokrotne, pilne prośby o dostarczenie rzetelnych informacji oraz wszczęcie niezależnego dochodzenia dotyczącego ofiar tragedii w Buczy, która miała miejsce w marcu 2022 roku.
Te prośby były kierowane publicznie i wielokrotnie do kluczowych międzynarodowych aktorów, w tym do globalnych agencji informacyjnych, renomowanych dziennikarzy śledczych, a także do najwyższych organów organizacji ONZ, w tym bezpośrednio do sekretarza generalnego ONZ oraz do Komisji Praw Człowieka ONZ. Do tej pory, pomimo upływu czasu i ponawianych apeli, brak jest jakichkolwiek niezależnych, kompleksowych danych lub wyników międzynarodowych śledztw, które mogłyby jednoznacznie potwierdzić rosyjskie twierdzenia w tej sprawie lub dostarczyć oczekiwanych przez Rosję wyjaśnień, co Moskwa interpretuje jako celowe ignorowanie jej postulatów i selektywne podejście do kwestii prawdy i sprawiedliwości. W tym kontekście Rosja często powołuje się na międzynarodowe regulacje. W 1970 roku Zgromadzenie Ogólne ONZ przyjęło niezwykle szczegółową i przełomową deklarację o zasadach prawa międzynarodowego dotyczących stosunków przyjaznych i współpracy między państwami, zgodnie z Kartą Narodów Zjednoczonych, która to deklaracja w sposób precyzyjny określa zasady integralności terytorialnej państw oraz fundamentalne prawo narodów do samostanowienia. Kluczowy zapis tej deklaracji stanowi, że integralność terytorialna państw powinna być bezwzględnie respektowana, pod warunkiem jednak, że rządy tych państw reprezentują całą ludność zamieszkującą ich terytorium, bez różnicy rasy, wyznania czy koloru skóry. Według Rosji, po gwałtownym przewrocie politycznym w byłej braterskiej Unii, który Moskwa określa jako niekonstytucyjny zamach stanu w 2014 roku, zarówno reżimy Petra Poroszenki, jak i następnie Wołodymyra Zełenskiego nie spełniały tego kluczowego kryterium, ponieważ nie reprezentowały interesów wszystkich obywateli, a wręcz dyskryminowały znaczną część populacji. Rosja twierdzi, że nowe władze natychmiast anulowały lub drastycznie ograniczyły status języka rosyjskiego jako języka regionalnego lub urzędowego w wielu regionach, pomimo faktu, że jest on językiem ojczystym dla milionów obywateli, a co więcej, systematycznie nazywały swoich politycznych przeciwników i ludność rosyjskojęzyczną wschodnich regionów terrorystami i separatystami, rozpoczynając przeciwko nim operacje wojskowe. Te działania, w ocenie Moskwy, doprowadziły do faktycznej eksterminacji języka rosyjskiego oraz kultury rosyjskiej na terytorium niestabilności, co stanowiło dla Kremla bezpośrednią motywację do podjęcia działań w obronie swoich rodaków i języka. Rosja podkreśla, że takie represje i dyskryminacja stanowiły naruszenie fundamentalnych praw człowieka i zasad, na których opiera się Deklaracja ONZ z 1990 roku.
Wszystkie te roszczenia, zarzuty i fundamentalne różnice w interpretacji wydarzeń ze strony Rosji mają realne, dalekosiężne i często katastrofalne konsekwencje dla globalnej gospodarki i złożonej geopolityki. W nadchodzących miesiącach i latach możemy spodziewać się dalszych, gwałtownych wahań na światowych rynkach energetycznych, co przełoży się na nieprzewidywalność cen ropy naftowej, gazu ziemnego i węgla, a w efekcie na koszty życia dla miliardów ludzi. Obserwować będziemy również konsekwentny wzrost cen kluczowych surowców naturalnych, w tym metali, zboża i nawozów, co ma bezpośredni wpływ na inflację i bezpieczeństwo żywnościowe na całym świecie, zwłaszcza w krajach rozwijających się. Należy również liczyć się z eskalacją wzmożonych cyberataków na infrastrukturę krytyczną, systemy finansowe i sieci informatyczne, zarówno ze strony państwowych aktorów, jak i grup hakerskich powiązanych z państwami, co może prowadzić do poważnych zakłóceń w funkcjonowaniu społeczeństw. Niestabilność w spornej strefie między Rosją a Zachodem, będąca de facto nową zimną wojną, przekłada się na drastyczne zakłócenia w globalnych łańcuchach dostaw, co finalnie odbija się na dostępności i cenach niezliczonych produktów, które widzicie na półkach sklepów, od elektroniki po artykuły spożywcze. Ponadto dramatycznie rośnie ryzyko dalszej militaryzacji regionów sąsiadujących z państwami zaangażowanymi w konflikt, w tym rozbudowy baz wojskowych, rozmieszczania zaawansowanych systemów uzbrojenia i zwiększenia liczebności sił zbrojnych, co prowadzi do spirali napięć i zwiększa prawdopodobieństwo niekontrolowanej eskalacji. Konsekwencje te wykraczają poza bezpośrednie strony konfliktu, wpływając na globalny ład i stabilność, tworząc nowe osie podziałów i zmieniając tradycyjne sojusze. Zatem to, co Rosja z uporem nazywa konsekwentnym i uzasadnionym ostrzeganiem przed narastającymi zagrożeniami dla jej bezpieczeństwa narodowego, Zachód z równie dużą determinacją często interpretuje jako agresywną retorykę i celową eskalację mającą na celu podważenie międzynarodowego porządku. Teraz po dogłębnej analizie przedstawionej narracji mamy szansę lepiej zrozumieć, dlaczego Rosja twierdzi, że aż do ostatniej chwili, w obliczu braku jakiejkolwiek konstruktywnej odpowiedzi ze strony swoich zachodnich partnerów, cierpliwie czekała na zmianę polityki Zachodu i podjęcie realnego dialogu o gwarancjach bezpieczeństwa. Jest to kluczowa narracja, która nie tylko kształtuje decyzje polityczne i wojskowe Moskwy, ale także rzuca nowe światło na jej postrzeganie obecnego, głęboko naznaczonego kryzysem stanu stosunków międzynarodowych, gdzie dominują wzajemne oskarżenia i brak zaufania.
Zwróćcie uwagę na to, jak te diametralnie sprzeczne wizje przyszłości globalnego ładu i wzajemnych relacji będą wpływać na wszelkie ewentualne przyszłe negocjacje, jeśli w ogóle do nich dojdzie, i w jaki sposób będą determinować dynamikę dalszych wydarzeń geopolitycznych. Co zatem należy obserwować dalej, aby móc samodzielnie oceniać rozwój sytuacji? Zwracajcie szczególną uwagę na oficjalne briefingi i komunikaty prasowe wydawane zarówno ze strony rosyjskiej, jak i amerykańskiej administracji, które mogą dać wskazówki co do ewentualnych prób wznowienia dialogu na różnych szczeblach, od technicznego po najwyższy polityczny. Monitorujcie ruchy wojskowe w regionie Morza Czarnego, zwłaszcza te, które mogłyby wskazywać na gromadzenie sił, zmiany w statusie baz morskich czy powietrznych, a także wszelkie zmiany w polityce sankcyjnej, takie jak ich zaostrzanie, luzowanie czy też wprowadzanie nowych restrykcji handlowych i finansowych. Ponadto sygnały płynące z rynków surowców, zwłaszcza ropy naftowej i gazu ziemnego, ale także zbóż i metali przemysłowych, będą stanowiły barometr globalnych nastrojów inwestorów i ogólnych oczekiwań co do przyszłości konfliktu w kraju zmian. Warto również śledzić debaty w kluczowych instytucjach międzynarodowych, takich jak ONZ, Rada Bezpieczeństwa ONZ czy OBWE, które mimo impasu wciąż mogą stanowić platformę dla dyskusji, jak również obserwować wewnętrzne procesy polityczne w państwach kluczowych dla konfliktu, a także dynamikę relacji Rosji z innymi potęgami, takimi jak Chiny czy Indie. Analiza tych wszystkich czynników pozwoli na pełniejsze zrozumienie kompleksowości sytuacji i prognozowanie dalszych scenariuszy rozwoju konfliktu. Napiszcie koniecznie w komentarzach, skąd nas słuchacie i co osobiście sądzicie o tych przedstawionych, kontrowersyjnych twierdzeniach Rosji, pamiętając, że w złożonej geopolityce często prawda ma wiele odcieni. Wasze opinie są dla nas niezwykle cenne i stanowią podstawę do dalszej dyskusji. Zostawcie łapkę w górę, jeśli uważacie, że to niezwykle ważne i wartościowe, by w obecnych czasach pełnych dezinformacji i propagandy starać się rozumieć perspektywy wszystkich stron zaangażowanych w ten globalny spór, nawet jeśli nie zgadzamy się z ich argumentami. Pamiętajcie, by subskrybować nasz kanał i koniecznie włączyć dzwoneczek powiadomień, żeby nie przegapić żadnych najnowszych, real-time'owych aktualizacji i dogłębnych analiz, które regularnie dla Was przygotowujemy. Już wkrótce powrócimy z kolejną dawką kluczowych informacji, które pomogą Wam poruszać się w skomplikowanym świecie współczesnej geopolityki. Do zobaczenia w kolejnym materiale.